Na wiadomość sprzed chwili dosłownie mamy informacje bardzo ogólne o tym, że były kłopoty z lądowaniem prezydenckiego samolotu Jak czterdzieści na lotnisku w Smoleńsku.
Piloci dodali gazu, no tak po to, aby samolot wyprowadzić z podejścia do lądowania, po czym kontakt z samolotem się urwał.
Jeżeli to jest prawda, to, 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 to jest gigantyczna tragedia.
Bo to była rządowa maszyna Tupolev sto pięćdziesiąt cztery M, tak?
Tak jest, mogę to potwierdzić.
Z parą prezydencką. Premier już wie o tej informacji?
Tak, premier został poinformowany.
Najnowsza pilna informacja agencji informacyjnych jest taka, że w tej katastrofie rządowej polskiej maszyny Tupolev sto pięćdziesiąt cztery M zginęło osiemdziesiąt siedem osób. Na pokładzie tej maszyny, ja wiem panowie, że to jest bardzo... Mm,
Papa Fox one zero one, dzień dobry, after departure passing one thousand two hundred feet.
Polish Air Force one zero one for information. Smolensk, uh, visibility four zero zero meters fog.
Wrocław Start, Polski Charlie, dobry dzień.
А, польский один ноль один, Корсак ответил.
Na dawny прибой, снижаем три tysiące sześćset metrów.
А, П Ф Фокстрот один ноль один. Остаток топлива, топливо сколько у вас?
Осталось одиннадцать тонн.
А запасной аэродром у вас какой?
Witebsk, Mińsk.
А Витебск, Минск, правильно?
Правильно, panie.
Chłopaki, Rafał z tej strony, przejdźcie na jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Artur, jestem.
No witamy Ciebie serdecznie. Wiesz co, ogólnie rzecz biorąc to pizda tutaj jest. E, widać jakieś czterysta metrów około i na nasz gust podstawy są poniżej pięćdziesięciu metrów grubo.
Спасибо. Возможно, попробуем
A wyście wylądowali już? No nam się udało tak w ostatniej chwili wylądować.
Nie будет погоды, тогда попробуем на
No natomiast powiem szczerze, że możecie spróbować jak najbardziej. Dwa A P M-y są, e, bramkę zrobili, także możecie spróbować, ale jeżeli wam się nie uda za drugim razem, to proponuję wam lecieć na przykład do Moskwy albo gdzieś.
Tak. Będzie dalsze.
Папа Лима Фокстрот один два ноль один. На корсаже туман, видимость четыреста метров.
Запомнил. Дайте, пожалуйста,
Артур? На корсаже туман, видимость четыреста метров, четыреста метров.
Dyrektorze, wyszła mgła w tej chwili. W tych warunkach, które są obecnie, nie damy rady usiąść. Spróbujemy podejść, zrobimy jedno zajście, ale prawdopodobnie z tego nie będzie. Także proszę myśleć nad decyzją, co będziemy robić. Będziemy próbować. Paliwa nam tak dużo nie starczy do tego skutku. To tu mamy problem. Na razie nie ma decyzji prezydenta co do
А польский сто один и от ста метров быть готовым к уходу на второй круг.
восемь на курсе глиссаде.
Arek, teraz widać dwieście.
Посадка дополнительно сто двадцать три метра.
Подходите к дальнему на курсе глиссаде, удаление шесть.
Terrain ahead.
четыре на курсе глиссаде. три на курсе глиссаде.
Фары включите.
Terrain ahead.
Два на подлетали.
Terrain ahead. Terrain ahead. Pull up. Pull up. Pull up. Pull up. Terrain ahead. Terrain ahead. Pull up. Pull up. Pull up.
Горизонт
Pull up. Pull up.
Контроль высоты горизонта.
Pull up. Pull up. Pull up. Pull
Problem szczególnie, gdy uświadomimy sobie, że każdy z tych wysokościomierzy pokazywał nieco inną wysokość. Dlaczego? Wysokościomierze barometryczne, czyli wysokościomierze odnoszące się do ciśnienia atmosferycznego, to są te przyrządy. Pierwszy z nich, drugi i trzeci. Natomiast ten wysokościomierz jest to wysokościomierz radiowy, niektórzy mówią radarowy. Jest to wysokościomierz, który mierzy rzeczywistą wysokość od powierzchni terenu. I teraz wyobraźmy sobie sytuację w tamtym konkretnym locie. Ten wysokościomierz pokazuje bardzo zmienną wysokość, e, odwzorcowującą e, rzeźbę terenu pod samolotem, nad którym samolot przelatuje. Ten wysokościomierz pokazuje wysokość względem powierzchni lotniska. Natomiast ten wysokościomierz, pamiętamy o tym, informacja ta została zarejestrowana przez pokładowy rejestrator lotu, pokazuje wysokość odnoszącą się w końcówce lotu do ciśnienia standardowego. Dlaczego? Ano właśnie dlatego, że w momencie, gdy urządzenie T A W S zaczęło sygnalizować zbliżanie się niebezpieczne do terenu, założyliśmy, że to właśnie dowódca statku powietrznego, dowódca samolotu zmienił wysokość, wysokość tego przyrządu po to, aby wyciszyć ten alarm i w cudzysłowie oszukać przyrząd, oszukać urządzenie, przekazując mu informację o tym, że samolot znajduje się wyżej niż był w rzeczywistości.
Terrain ahead. Pull up, pull up.